Ahoj kamraci!
Ahoj kamraci! Witamy serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dziś witamy się z wami już z kolejnego państwa, z Tajlandii.
Ale zanim opowiemy wam, jak tu dotarliśmy, jaki mamy wstępny plan i w ogóle, to prosimy o to, abyście zostawili łapki w górę, zaznaczyli subskrypcję, zaznaczyli dzwoneczek.
Napiszcie też komentarz, kto jest z nami od Wietnamu, a kto jest z nami od jakiego momentu. O!
Zaczniemy od czego? Od tego, że dotarliśmy właśnie do Bangkoku, wylądowaliśmy jakąś godzinę temu, wsiedliśmy, wsiedliśmy w Bolta i dojechaliśmy do kwatery.
Nasze miasto!
Kwatera jest tam znana, bo już tutaj nocowaliśmy nie w tym pokoju, a w pokoju obok.
Tak, w ogóle to jest miejsce i właściciel, gdzie pierwszy raz spaliśmy, jak byliśmy w Bangkoku w zeszłym roku, także sobie koniecznie sprawdźcie pierwszy film z Bangkoku z zeszłego roku. O!
I w ogóle właściciel pisał, że przykro mu, że nas nie może powitać, bo poleciał do Stanów na święta. A my pokażemy wam room tour. Szybki room tour i lecimy na obiad, bo jesteśmy tacy głodni, a my tak stęsknieni jesteśmy za tajskim jedzeniem, że to po prostu jest szok.
Wow. O, dwa miesiące, o Jezu, dwa miesiące w Wietnamie dało nam popalić jedzeniowo, także się cieszymy, zaraz idziemy na jedzenie i szybko, szybko pokażemy pokój.
Jeszcze chciałem powiedzieć o tym, że wylądowaliśmy na lotnisku Don Mueang, a dzisiaj czeka nas jeszcze wyjazd na lotnisko Suvarnabhumi po gości, którzy tutaj dzisiaj dotrą.
Te specjalnych! I też wam, no,
Już wiemy, że mają godzinę obsuwy, niestety w Szanghaju, nie w Szanghaju, tylko w Pekinie, Beijing, tak?
w Pekinie, w Pekinie.
Beijing? W Chinach ich trzymają już od sześciu godzin, chyba ogólnie miało być osiem na przesiadkę, a już jest dziewięć i nie wiadomo ile tam jeszcze.
No, się wam pokażemy, kto do nas się wybiera, ale zanim pokażemy, no to jeszcze proszę, yy, yy, nie wiem, w którą stronę, tu pokój, pokój właśnie, o.
Prezentacja pokoju.
Jest bardzo gustowny, pojemny, duży, tu mamy łóżko do spania, materac, jest okej, ta twardość jest okej. Mamy stolik do pracy, jakiś tam coś tam, ten, yy, jak to się nazywa, kanapę, tapczan taki uroczy, tutaj mamy lustro i lodówka, mikrofalówka i czysta gąbka, co też jest spoko, bo na przykład w Wietnamie to co?
Tak. Lodóweczka. Naprawdę. Patrzcie, co nam zostawili w lodówce.
Co to jest?
Kawa i cukier.
Naprawdę?
Naprawdę.
Ale super.
A woda też jest, woda jest, jak wypijemy, to mamy wystawiać na korytarz.
I co tu jeszcze wam możemy pokazać? Łazienkę wam możemy pokazać.
Czy pamiętasz, ile myśmy za to nocleg zapłacili? Około pięćset złotych za cztery noclegi?
Mm, chyba tak, coś w tym stylu.
Coś około tego.
Jak coś to wam wkleję, bo nie pamiętam. Łazienka taka podobna właśnie jak była wtedy tam. Tylko że tutaj mamy zasłonkę.
Tak, ale dopracowali ją właśnie i tam zrobili, tak jakby tu podnieśli, a dzięki temu tam woda nie wylewa się na całą łazienkę, nie?
No.
Także...
No tutaj jeszcze, o, dodatek jest ten, że mamy balkon, słuchajcie, mamy balkon. To jest w ogóle fascynujące, że trzeba dać takiego, wiecie, O, kroka, żeby wyjść sobie na balkon. No i tak, no jest całkiem duży, jakieś stoliki, co?
To, co jest najzabawniejsze, bo nasi towarzysze podróży będą tutaj, w tym budynku. Nawet nie wiedzą, że będą tak blisko nas, bo my, oni za, zapytali, czy to jest dobra lokalizacja.
Tutaj. No.
Myśmy doskonale wiedzieli, że to jest najlepsza lokalizacja, dlatego też tak.
Jest względny spokój, jest blisko do wszystkich rzeczy i tak dalej, a my tutaj w tym budynku też spaliśmy.
Ostatnio, podczas wizyty w Bangkoku.
Spaliśmy ostatnio tu, no.
No i stwierdziliśmy, że jak oni tutaj, to my też szukaliśmy tutaj, ale nadarzyła się okazja, że w budynku obok jest po prostu taniej, no i, i do pracy tu jest dużo miejsca, bo nawet mamy, nawet ten stolik można wziąć do środka, jest kolejne miejsce do pracy, więc...
No też taniej trochę było, nie? No i znamy tutaj to wszystko. Oj, tak. A tam na górze, wiecie co jest? Tam jest ten basen, który wam pokazywaliśmy, nawet jakieś rolki tam kręciliśmy czy coś. A my mieliśmy gdzieś tam pokój, gdzieś wysoko, wysoko, tam jest w ogóle ładny widok. A tu nasza ulica, no nasza dzielnica, no cieszę się, a ty?
Tak, jeszcze musimy się, bo musimy się spinać, bo, bo tak, mamy trochę pracy jeszcze.
Jak szybko, tak. No wiem, wiem. Jest godzina trzynasta, słuchajcie, dwanaście.
Oni lądują teoretycznie, jeżeli się nic nie obsunie, o dziewiętnastej. My mamy godzinę do lotniska, my musimy iść zrobić, tak, najpierw zjeść, bo jesteśmy piekielnie głodni.
Zrobić pranie.
I zrobić pranie, bo no nie praliśmy od tygodnia przeszło, ostatni raz na Phuket, no więc po prostu pralnię mamy pod nosem, trzeba iść wrzucić, wyprać, później wysuszyć.
No i praca, Wojtas, jeszcze.
Tak, no ale to w międzyczasie będziemy prali, suszyli, więc...
No i jeszcze ja chcę do Watsonsa iść, no bo muszę zrobić tam zapasy takie <laughs> małe.
No i musimy obczaić dzielnicę, czy tam na Bangrak coś tam widzieliśmy już po drodze, że się jakieś nowe stoiska pootwierały, coś, więc po prostu lecimy.
Tak. Jeśli możecie, to zostawcie w tym momencie łapkę do góry dla koszulki Wojtka. Zobaczcie, jaka przepiękna. Let's travel the world i z tyłu mapa. No po prostu wystroił się jak stróż w Boże Ciało, także lecimy. Dobra, słuchajcie, już wsiedliśmy do naszego ukochanego autobusu e, linii numer jeden, także sobie jedziemy już na spokojnie. Musimy ogarnąć parę rzeczy jeszcze, bo ja chcę wejść do Watsonsa, jeszcze chcę chwilę zakręcić się po Bangrak, zobaczyć, czy w ogóle coś tam się zmieniło, bo po drodze widzieliśmy, że coś niby się zmieniło. Byliśmy, bo tam kolczyki sobie ogarniałam, bo chciałam sobie takie do nosa wziąć i teraz poszliśmy na Bangrak Bazar. Jak wam pokazywaliśmy jeszcze trzy miesiące temu było pozamykane, ale ogólnie patrzcie, wszystko się znowu pootwierało. Także teraz wygląda to pięknie, nie?
Ale jak to wygląda? Co?
Kiedyś tutaj, no jak sobie wrócicie do wcześniejszych naszych odcinków, to był taki rozpierdziel totalny, plastikowe krzesła i w ogóle, a tu patrzcie, są drewniane stoły ogólnie. Wygląda to przepięknie. Popatrzymy tak, bo szukamy znajomych twarzy jeszcze, bo wiecie, my byliśmy tu w zeszłym roku, było kompletnie inaczej, a tutaj jest wszystko tak pięknie zadaszone. Ale patrz, Wojtek, jakiś Coco Walk.
Ale są dania za sześćdziesiąt siedemdziesiąt tysięcy, więc...
Tak, dokładnie.
Tysięcy, sorry. sześćdziesiąt siedemdziesiąt batów.
A no, bo...
Tysiące zostały w Wietnamie.
<laughs> Dobra, no Wojtek, słuchaj, myślę, że fajne miejsce będziemy mogli ich zaprowadzić, nie? W sensie naszych gości.
Jak napoje są zrobione.
Pięknie. Ty, no właśnie, to jest dopiero.
Fenomen.
Toalety są zrobione, a tutaj wcześniej chyba nie było, albo były, ale takie obskurne trochę, nie?
Były takie...
Tutaj na przykład robili paznokcie, widzę, że część jeszcze robi się, tylko inaczej to kompletnie wygląda jak wtedy, no nie? Ja ogólnie jestem podjarana na maksa, że to tak wszystko ładnie wygląda. Jeszcze zaraz wam tu odwrócimy, bo nawet stragany są i w ogóle wszystko ozdobione światełkami. To teraz wychodzimy, patrzcie, jak ładnie to wszystko wygląda. Tutaj pani sobie jakaś paznokietki robi i...
To jest chyba pierwsze miejsce, które po takiej rewolucji naprawdę wygląda lepiej i prawdopodobnie będzie lepiej funkcjonowało.
Rewolucji.
Naprawdę na plus zmiana.
Ale się cieszę, nie? Wrócił nam Bangrak, Wojtek, piątka. Uhu. Przeprawiamy się już, słuchajcie, jesteśmy za drugim jakby tym metrem, drugim metro, już przejechaliśmy sobie, także teraz jesteśmy na jakiejś stacji, nie pamiętam jak ona się nazywa, Pajataj chyba. I jedziemy już powoli w stronę lotniska, bo nasze ziomeczki za jakieś chyba pół godziny lądują, nie? Cyk, cyk, cyk.
Dobra, jest English.
I gdzie? Na lotnisko, Suvarnabhumi.
Suvarnabhumi. Dwie osoby. dziewięćdziesiąt, tak, dwie osoby to jest, nie?
Dwie osoby, ja i ty.
Na... Jak sprawdzałem, to Grabem moglibyśmy nie zdążyć, czy innym Boltem i wyszłoby około czterystu batów, a tutaj wyjdzie nam sto dziewięćdziesiąt cztery baty za dwie osoby, dojazd do samego lotniska i będziemy...
I oszczędność pięćdziesiąt procent.
No tak, i czasu przede wszystkim, bo wiemy, że się nie spóźnimy.
No. O, kolejka, kolejka, shit, kolejka i to taka całkiem duża. No sporo ludzi, słuchaj. Wszyscy na lotnisko? Ja nie wyglądają, jakby jechali na lotnisko. Nie ma nikt walizek. Musimy się ustawić chyba jakoś grzecznie, nie? No i jesteśmy już na lotnisku. Trochę długa przeprawa tutaj była, bo chyba nam to ostatecznie jakoś chyba godzinę zajęło, czy coś w tym stylu. W każdym bądź razie jesteśmy już, no i pędzimy, pędzimy po naszych gości, już się nie możemy doczekać. Oni wylądowali o chyba dziewiętnastej coś, bo mieli tam godzinne opóźnienie, także od y, bodajże dziesięciu minut są już na lotnisku. Zanim się jeszcze do nas dokoptują, to to tamto, nie, bo to jeszcze odprawa jakaś, coś tam, coś tam, kontrola paszportowa, więc myślę, że akurat będziemy na styk, he?
Tak. Raczej tak, więc zobaczycie, kto to taki.
Czekamy, czekamy na nich, ale jeszcze nikt się kurde nie pojawia. Jakaś tablica, ale ja ślepa jestem i nie mogę przeczytać, co tam jest. Chyba jakieś zegary. Wojtek w niecierpliwości. Ale nie ma, nie ma dalej. Może się gdzieś zagubili. Dobra, już teraz widzimy, o co tutaj chodzi, bo to jest tablica ogólnie, skąd kto przyleciał i tam jest ten napisane w ogóle godzina i tutaj widać, że jest opóźniony i bramka i w ogóle wszystko jest. A widzicie, ja jestem ślepa, musiałam oczy przymrużyć, żeby zobaczyć, o co tutaj chodzi, nie?
Gdzie oni są? Godzina strzeliła ponad.
Czekamy już godzinę.
Ja już byłem nawet na policji. A tak poważnie to byłem się dopytać, żeby nie było jaj, że my stoimy w złym miejscu i stoimy w dobrym. Na pewno jest na tablicy jak byk, tylko tablica jest dość daleko i pod kątem i nie widzieliśmy, ale jesteśmy upewnieni.
W ogóle mamy chyba jakąś taką małą teorię spiskową.
Hmm.
Bo jak miało dojść do naszego pierwszego spotkania,
Parę miesięcy temu to było lato w Polsce jeszcze, nie?
to przez korki i przez to, że się władowaliśmy w jakieś remonty, objazdy i Google nas pro- przeprowadziły tak, a nie inaczej. Oni czekali chyba z dwie i pół godziny na nas na rynku we Wrocławiu, nie na rynku, tylko w okolicach zoo we Wrocławiu. Więc teraz prawdopodobnie oni tam siedzą i jedzą sobie jakieś pyszności, a my tu czekamy.
Tak, i to jest taka próba testu, to jest próba testu.
<laughs> Nie no, oczywiście żartujemy.
dwudziesta trzydzieści cztery. Nie ma ich, nie ma ich. Ja myślę, że oni polecieli do jakiegoś innego państwa. Nasz...
Nasze zguby się znalazły!
Jest, nasze zguby się znalazły, także oni dopiero wylądowali. Lecimy im coś zimnego do picia kupić, idziemy do kibla, bo akurat stoimy pod, no.
Oni wylądowali ponad godzinę temu, ale dopiero ich wypuścili, nie?
Dokładnie, także jest grubo, jest grubo, słuchajcie, no.
Także nadamy, co tam się wydarzyło.
Ahoj, przygodą. Emocje jak na grzybobraniu.
Normalnie rzekłbym, że to jest skandal, nie?
Uuu. Są, są, widać ich, tam są, widać. O, w końcu. Tam widać naszych gości specjalnych. I nadeszli.
Ale musimy ta, tam dalej, tam dalej, tam dalej.
Musicie iść tam, a my idziemy też.
We Wrocławiu się nie mogli spotkać.
No.
Światami na nich czekają. Dzień dobry, gotowi.
Kurde.
Jak Ej.
Jezu, myśmy tak... O matko.
Wiemy, zdajemy sobie sprawę.
Jezu, tam strasznie pewnie zimno, co? A, no widzicie. Nawet nie wiedzieliśmy, że jeszcze dezynfekcję jakąś robią, czy coś tutaj.
Czyli nie, dzisiaj zmiana, kontrola bezpieczeństwa pociągu, czy nikt nic nie zostawił.
A co robią? O.
Ale wam się tu wepcha.
Jesteśmy już. <laughs> Jesteśmy już wszyscy.
Zapraszamy.
Czekamy, kurde, bo teraz znowu będziemy robić taką samą trasę, jak żeśmy robili teraz. Dobra. Czyli znowu mamy pociąg, znowu będzie metro i znowu będzie metro. I myślę, że po jakiejś godzince może się tam dostaniemy.
A dlaczego czekaliśmy? Dlatego, że była kontrola bezpieczeństwa jeszcze w pociągu, wszystko jest bezpieczne, więc możemy jechać.
To muszę najpierw zdezynfekować wszystko.
Ja.
Zobaczyli dziwolągów i trzeba wszystko zrobić teraz, nie? Jak my wysiądziemy, oczywiście zrobią to samo, wiecie, że nie jakieś bakterie my tutaj, wiecie. No, trzeba uważać.
Kontrola musi być.
No, jesteśmy w Azji. Jaki smród, ja pierdzielę, ty czujesz to?
Wali, nie?
Ja pierniczę.
Teraz tylko poczekamy, aż jakieś szczury wylecą.
Jakby się ktoś nie mył ze pięć, sześć dni, nie?
Bo tu jest...
Co jest? A to suszone mięso akurat, ale idealnie żeśmy stanęli, nie? Bangrak, bazar, jeszcze jakieś tam parę stanowisk jest. Także coś może dostaniemy do jedzenia. I ostatnio, właśnie ostatnio, dzisiaj wyczaiłam, że tutaj są takie koreańskie fajne przysmaki. Jakieś owoce w cukrze czy coś w tym stylu. I trzeba by było to przyczaić, nie? A nie wiem, czy jeszcze mają o tej porze.
Nie wiem właśnie.
Ej, Jolo, a tu w ogóle y, tarota stawiają. Dzisiaj właśnie widzieliśmy, no. To jest nowy trend z tego, z Korei ogólnie. I właśnie zatapiają w jakimś cukrze y, różne owoce i to ponoć, jak się to ugryzie, to to mega chrupie. I właśnie jestem mega ciekawa tego. Kopkanka.
Daję ci to. Stestuj te.
Ja muszę zobaczyć, czy to będzie chrupać. Boję się trochę chrupać.
Ale to nie musi zastygnąć?
Hmm.
Coś tam delikatnie chrupło, ale
Nie grubo tak. Ej, ale dobre jest. Bardzo słabo tupie.
<laughs> bardzo słabo, ale dobra.
Już dojechaliśmy prawie na naszą dzielnicę. Jeszcze parę małych załatwiań po drodze. I już prawie jesteśmy na miejscu, jeszcze wskakujemy zaraz w autobus i prawie w domu, prawie w domu. I co ogólnie, słuchajcie, mamy godzinę dwudziestą trzecią piętnaście.
Słodki, trochę inaczej smakuje, ale taki lekko kwaskowy, nie?
Pierwszy posiłek po nie wiem ilu godzinach.
Nie, tam gdzie szliśmy, tak śmierdziało, Paula. Ja bym nic nie zjadła, mi było tak niedobrze w którymś momencie, że nie przełknęłabym nic, nie?
Daję, nie? A może to ten gościu? Ej, może to ten gościu?
Nie wiem.
Może to on, może to nie on.
Ale mówił, że sobie nogę złamał.
Bo w ogóle, słuchajcie, siedzimy pod hotelem, czekamy, bo...
Przez telefon powiedział, że miał akcydent, miał wypadek, nie?
No właśnie, że jego...
Nie wiedzieliśmy, czy jemu się motocykl zepsuł, czy jemu się noga zepsuła, bo tak niewyraźnie powiedział, czy noga mu... O, czekaj, jeszcze go opieprzył teraz.
Ups. Się okazało, że ten pan, co go nagrałam, no to jest ten pan.
No.
Jest już w końcu na miejscu.
Opieprz dostał Dawid.
Dawida jeszcze zrypał.
O ja pierniczę, to przemienie było banana jem.
Nie wiem za co, bo to jest pan siedemdziesięciojednoletni teraz. Chyba chodziło o to, że on musiał wstać z łóżka, tak mi się wydaje.
Ale wiecie, to jest też takie dziwne, bo jak na przykład nam się samolot spóźnił, co nie? Znaczy nie spóźnił się samolot, wylądował normalnie, ale nie dostał parkingu.
No właśnie.
Więc czterdzieści pięć minut ponad staliśmy i czekaliśmy na parking. Zanim wyszliśmy, zanim wiza, była kolejka i tak dalej.
No właśnie.
No nie dało się przyjechać wcześniej, nie?
Pierwszy raz w ogóle taka sytuacja, nie?
No a facet jest wkurzony teraz, bo my jesteśmy za późno o godzinę. No ale co myśmy mogli zrobić, jak e, mamy naprawdę...
No tak.
No i nawet nigdzie jest.
Ale pierwsza...
Zobaczcie, już banana pierwszego wpierdzieliłam tutaj.
O kurde, pierwszy raz w ogóle taka sytuacja, że wiecie, że koleś nie czeka, ani nie ten.
Masakra.
Zwykle zameldowanie gdzieś tutaj w tych okolicach jest na jakby własną rękę, że się zostawia klucz w skrzynce i tak dalej, a tu, że nie dość, że pan siedemdziesiąt parę lat i jeszcze taki dym.
Co?
No a słuchajcie, może słabo być teraz widać, a o co w ogóle chodzi, skąd ten chaos? No bo po prostu przyjechaliśmy no na kwaterę tutaj Adrianny i Dawida, ale okazało się, że w ogóle nie ma kto nas odebrać jakby, nie? W sensie pan był powiadomiony przez właścicielkę jakby tego mieszkania, że będą o godzinie tam dwudziestej trzydzieści maksymalnie, ale że samolot się opóźnił, my musieliśmy jakoś dojechać też, no bo metro, no widzieliście, pociąg i tak dalej, i tak dalej, to zajęło też trochę czasu. Pan przyjechał, bo z nerwami, że on ma siedemdziesiąt jeden czy tam siedemdziesiąt sześć lat, nieważne.
Z nerwami.
Chciał, żeby tylko Adrianna i Dawid weszli jakby do góry, bo się bał, nie wiem, co zrozumiałam, że my też będziemy torbę, no.
No bo ja chciałem pomóc Dawidowi wnieść no rzeczy na górę, bo dziewczyny tu rozmawiały. Chciałem mu pomóc wnieść. No i pan nie, bo tu cztery osoby, bo to i tłumaczę mu, że my mieszkamy tu obok, nie?
Tak, tak, że my mieszkamy tutaj, no.
On nie, bo on nie wpuści czterech osób. Się pyta, kto tu będzie mieszkał. No i mówimy, że Dawid i Adrianna. No to nie, to ona ma przyjść, nie?
No ale wiesz, jaka to jest ich wina, nie?
No, że samolot się opóźnił o kilka godzin, no.
No, no, że samolot się opóźnił, jakby pierwszy raz taka niemiła sytuacja w Tajlandii.
Wyobraźcie sobie, że pan już szedł, dał im to mieszkanie i zaczął latać tutaj do ochroniarzy z tego obiektu, żeby widzieli, żeby na nas pokazywał, żeby nas tu nie wpuszczali.
A my mieszkamy po drugiej stronie i tłumaczymy, pokazujemy mu, że mamy rezerwację, mamy opłacony ten, że mamy klucze i w ogóle, a on mówi, a on mówi, że nie, bo on widzi cztery osoby i widzi cztery osoby.
Wszystko mu pokazaliśmy, że my mieszkamy tutaj.
I tłumaczymy mu, że my ich odebraliśmy i przyjechaliśmy pomóc po prostu z tym, bo on nie odbierał telefonu, a on tłumaczy, że jest północ i on widzi cztery osoby. Mów...
Ja po prostu, wiecie co, pierwszy raz taka sytuacja w Tajlandii. Ja mu tłumaczę, że jesteśmy któryś raz, ale pierwszy raz spotykamy się z tak niemiłą sytuacją, że po prostu jesteśmy cztery osoby i to są nasi przyjaciele.
No a on...
No i no nie, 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 on nie rozumie, bo on widzi cztery osoby.
Nie, bo on myśli, że my tam będziemy spali, wiecie, i on ten, on będzie... Pewnie jutro będzie do tej córki wydzwaniał. Nie, bez sensu. Sytuacja totalnie patowa. Manko.
Siemano, witamy następnego dnia. My powoli już się zbieramy na dół, bo żeśmy się umówili na godzinę jedenastą czterdzieści pięć. My tak na szybko chcemy wam powiedzieć, o co w ogóle chodzi i dlaczego żeśmy się wszyscy spotkali. Pierwszy raz na spotkaniu umówili się, bodajże to był czerwiec, we Wrocławiu.
Chyba czerwiec.
I myśmy wtedy chcieli się razem spotkać, sobie nagrać jakieś tam rzeczy i tak dalej, ale my, jak prawdziwe królowe życia, słuchajcie, spóźniliśmy się chyba, nie wiem, z dwie i pół godziny, prawie trzy, więc Adrianna z Dawidem na nas czekali tyle czasu, że po prostu nam już było strasznie głupio, a że mieliśmy jakieś chyba tylko pół godziny na przegadanie, bo byliśmy umówieni już do restauracji z rodzinką, no to nie było czasu po prostu, żeby ani nic nagrać, ani nic zrobić, więc wstępnie umówiliśmy się na to, że po prostu gdzieś spotkamy się w świecie, może coś razem nagramy i będzie takie, wiecie, zaskoczenie.
Dwie i pół godziny?
No i rzeczywiście, jakby wszystko ogarnęliśmy wszyscy zdalnie, no nie?
Na wariata totalnie.
Na wariata, po prostu rezerwację biletów, wszystkiego, wszystkiego, to trwało ileś tam czasu i no spotkaliśmy się, kurde, na końcu, na końcu świata, nie? <laughs> Także we Wrocławiu nie mogliśmy się złapać na dłużej, a tutaj się złapaliśmy na chyba trzy tygodnie, nie? Bo z nami będą trzy tygodnie tutaj, no.
Także odcinków będzie sporo, my troszkę znamy i to jest właśnie mega.
I to, co mi się właśnie podoba, to jest takie fajne zderzenie światów. Adrianna z Dawidem nie znają do końca tego świata, w którym my jakby funkcjonujemy na co dzień, ale my też nie do końca znamy ich świat, więc to jest takie zderzenie i to jest super i mamy nadzieję, że będą z tego super materiały.
W ogóle praktycznie nie znamy.
Tymczasem lecimy, bo zbióreczka już za chyba dwie minuty. Śmigamy powoli na pierwsze zwiedzanie poranne takie powiedzmy, bo jest godzina teraz chyba przed dwunastą, tak dokładnie. Śmigamy powoli do autobusu numer jeden i ja mam taką cichą nadzieję, że wsiądziemy do tego prawidłowego autobusu numer jeden, bo wczoraj weszliśmy do jakiegoś takiego w ogóle super klimatyzowanego. Też pierwszy raz się spotkaliśmy, że jedynka jest w ogóle klimatyzowana, nie? Bo zazwyczaj jedynka nawet prawie nie ma podłogi, ale zobaczymy, może się uda, to będzie zaskoczenie.
Przygodę największej atrakcji Bangkoku.
Nasi dzielni towarzysze podróży poszli sobie do świątyni leżącego Buddy. Odstawiliśmy ich, żeby mogli właśnie sobie pooglądać, popatrzeć, jak to tam wszystko wygląda, wczuć się, także koniecznie też wchodźcie na kanał. Oczywiście macie tutaj na dole nazwę kanału, ale myślę, że większość z was kojarzy. A my szukamy jakiejś miejscówki, żeby sobie na spokojnie Przycupnąć i się zastanowić nad dalszym planem, bo chcielibyśmy pokazać im bardzo dużo, ale kurde, wiecie, no wiecie, sami wiecie po naszych odcinkach, jak to jest z tym Bangkokiem, no po prostu jest tu tyle do zobaczenia, do zrobienia, doświadczenia, że wszystkiego się nie da. Tym bardziej, że my pojutrze już musimy cisnąć dalej. No i teraz jesteśmy pod świątynią Świtu, znaczy po drugiej stronie świątyni Wat Arun i zobaczcie, jaki fart w ogóle, bo tutaj chyba rozbierają kawałek tej linii brzegowej, coś tutaj będą budować, no i naprzeciwko mamy Wat Arun, także kapitalnie. Jak wyjdą ze świątyni, to ich tu zabierzemy, co? A to są takie dwa koty. Jak macie na imię? Cześć, Bogdan. Cześć, Bogdan. A ty się ruszysz stamtąd? Czy będziesz tak siedział?
On siedzi sobie.
Boguś, Stefan i Lary.